Położony na malowniczym, skalistym wzgórzu zamek Bobolice to jedna z najbardziej znanych warowni leżących na szlaku Orlich Gniazd. Leży on w środkowej części Wyżyny Krakowsko-Częstochowskiej. Dzieli go niespełna pół godziny spaceru od bliźniaczej twierdzy w Mirowie. Sieć szlaków turystycznych umożliwia także dłuższe wędrówki w rejon Skał Kroczyckich i Rzędkowickich oraz w inne atrakcyjne zakątki Jury. Zamek stanowi ciekawy przykład budowli, która po wiekach bycia ruiną została odbudowana w czasach obecnych. Zbudowany on został przez króla Kazimierza Wielkiego najprawdopodobniej w 1350 roku. Przez kolejne dziesiątki lat często zmieniał właścicieli, a w czasie potopu szwedzkiego został zniszczony i popadł w ruinę. Dopiero pod koniec XX wieku znalazł się prywatny inwestor, który postanowił zamek odbudować. Dzięki Jarosławowi Laseckiemu i Dariuszowi Laseckiemu zamek został otwarty ponownie w 2011 roku.